Cześć Państwu. Dzisiaj wracamy ponownie do sprawy Bielmleku. To jest spółdzielnia mleczarska BIELMLEK w Bielsku Podlaskim, w województwie podlaskim. Przypominam, że to jest spółdzielnia, gdzie była zarządzana przez Prawo i Sprawiedliwość, senatora Prawa i Sprawiedliwości, wiceministra Prawa i Sprawiedliwości Tadeusza Romańczuka, u pana ministra Krzysztofa Ardanowskiego. Dlaczego to jest istotne nam wszystkim? Bo proszę Państwa, w tej sprawie spółdzielni, gdzie biedni, mali rolnicy zostali wykorzystani jak w soczewce, będzie widać, jak PiS na bazie tej spółdzielni, ten sam mechanizm, wydupcył nas wszystkich Polaków. Tak w całym układzie makro krajowym będzie, jak w tym układzie spółdzielni tej mleczarskiej w Bielsku Podlaskim w układzie mikro. To naprawdę to po prostu widać. Niedługo pewne tytuły, oczywiście niezależne od władzy Prawa i Sprawiedliwości ogólnokrajowe, dobrze badając ten temat, będą też o tym pisać, bo dziennikarze, jak to słyszą, no nie mogą uwierzyć. Tutaj gdzieś na Podlasiu, gdzieś w tych kwestiach rolniczych wszyscy już przyzwyczaili się, obcowali z tym, że to jest tego typu wał, jest taki normalny. Przypominam, że zaangażowane tutaj są prokuratura, sąd, Centralne Biuro Antykorupcyjne, banki, fundusze, ministerstwo, a ostatnio przecież nawet był zaangażowany premier Kaczyński, który uzgadniał z Lechem Kołakowskim, bo też sobie wyjechał i tą posadkę na tym zrobił. No, dzięki ponownie rolnikom. Rolnicy tutaj wspaniałą rolę odgrywają, tak jak całe społeczeństwo w tym układzie pompowania PiSu, ale także Krzysztof Ardanowski, który no, ma określone problemy, czarne chmury prawne nad nim grożą, ale poparł Prawo i Sprawiedliwość został, no bo oczywiście tutaj na dzisiaj, póki PiS rządzi, no to daje mu możliwość uniknięcia odpowiedzialności. Czyli generalnie mówimy, że władza, która obecnie rządzi, robiąc problemy w układzie tej spółdzielni, po prostu zaciera ślady. No i takie zobaczcie, jak się rządzi, to wszystko po prostu można. Jednym z takich zacierania śladów jest to, że oczywiście tak. Na dzisiaj to, co uzgodniłem z syndykiem, i to jest wiedza ogólna, to jest około 150 milionów złotych jest majątek, długi są prawie na 300 milionów. Zobaczcie, a to było po prostu, przewidywałem lata wstecz, no trzeba było po prostu słuchać i do tych sytuacji by nie doszło. I Jest poważny problem, no bo oczywiście właścicielami spółdzielni, przypominam, kto jest. Nie żaden były senator, minister, czy nawet rolnicy z Rady Nadzorczej, czyli właścicielami jest powyżej 1000 członków, teraz już po skreśleniach poniżej 1000 członków spółdzielni, czyli rolnicy. Rolnicy są właścicielami tego zakładu. To sobie przypominamy. W związku z tym w momencie upadłości, a tak się stało, co było nieuniknione w tej sytuacji, ponoszą odpowiedzialność. Ponoszą także odpowiedzialność materialną za zobowiązania, które na siebie jako właściciele zaciągnęli. I od tego nie da się uciec. No i władza, żeby chcąc dalej jeszcze to po prostu udawać, że się pomaga, ale tak naprawdę mataczyć, no odciąga jak gdyby ten problem. W związku z tym wymyślili, a znów wybory ponownie nam grożą, a władza coraz słabnie, a na wsi widać, tu właśnie jak w soczewce widać, jak okradało Prawo i Sprawiedliwość rolników, bo to nie jest tylko ich przedstawiciel, tu było wszystko zaangażowane. W związku z tym wydali takie rozporządzenie. Pan premier wydał opublikowane 30 lipca 2021 roku rozporządzenie, które ma pomóc tym rolnikom, czytaj, spłacić długi jak gdyby i zobowiązania w stosunku do rolników. Przypominam, że to nie jest nowum. W 2015 roku pierwszy raz takie rozporządzenie prezesa Rady Ministrów, które zmieniało szczegółowe warunki takiej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, która zajmuje się rolnictwem, udziela pomocy dedykowanej przez rząd w ramach tak zwanej pomocy de minimis. Ja wiem, że część Państwa tego nie rozumie, ale to jest tak zwana dozwolona pomoc publiczna. Ona jest zarówno rolnikom, państwo, bo tak jest wynegocjowane, także małym przedsiębiorcom. Tam są limity w wypadku rolnika to jest na 3 lata wielkość pomocy państwowej tej dozwolonej. To jest różne dotacje, które gdzieś tam są na przykład przy materiale siewnym, jakieś tam inne umorzenia. To wszystko jest kwalifikowane i łączone w jedno. To jest 20 tysięcy euro takiej dozwolonej pomocy przez państwo na jedno gospodarstwo w układzie 3 lat, w szczególnych warunkach 25 tysięcy euro. Następnie jest pula krajowa. Jeżeli wyczerpana zostanie pula krajowa, no to wówczas tej pomocy nie ma, więc to rozporządzenie prezesa Rady Ministrów mówi o tej działce takiej pomocy. Nie to, że można sobie gdzie, co, jak, chcieć ile, tylko w ramach tych reguły tak zwanej pomocy de minimis. I kochani, to się zdarzyło pierwszy raz premier Ewa Kopacz, rok 2000 bodajże 15 lub 14, nie pamiętam, bardzo poważne szkody łowieckie w układzie dzików. ODR oszacował i tak dalej, oszacowano gdzieś na około pół miliona. Fajnie tutaj w województwie podlaskim wypłacono rolnikom odszkodowania, bo władza się po prostu zesroła, przestraszyła ówczesna. No później następny problem, drugie takie rozporządzenie prezesa Rady Ministrów, rok 18 i też, proszę Państwa, Bielsk Podlaski, bo funkcjonariusze pisowscy porobili ze względu na ASF przy takim zakładzie mięsnym i nie do końca była to jasna sytuacja. Zakład oczywiście upadł, długi, 20 milionów, coś tam chyba około 1,5 miliona w stosunku do rolników. No burza, szum się zrobił, więc ponownie zatrzeć ślady, walą rozporządzenie, gdzieś tam biorą jakichś rolników z Lubelszczyzny, gdzie jeszcze przy tytoniu trzeba było dopłacić, no nie, bo to żeby, wiecie, zakryć, no to żeby nie było, że o to chodzi, zbyt dedykowane. I wówczas tym rolnikom, którzy sprzedawali trzodę do tego zakładu i nie wypłacono im pieniędzy, zakład był prywatny, przypominam, i wypłacono pieniądze. Był drugi przypadek, to jest trzeci przypadek, no nie? Ale ten trzeci przypadek jest, kochani, dosyć, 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 wiecie, interesujący. Po pierwsze tak, po pierwsze to jest rolnikom, którzy oczywiście, to jest bardzo precyzyjnie określone. I przypominam, to dotyczy wszystkim rolnikom, spółdzielcom mleczarskim, którzy mają problem. Bo rozporządzenie nie może dotyczyć, nie jest dedykowany tu BIELMLEK. I sprawy pisowskie, Romańczuk, Ardanowski nie są wcale wyszczególnione, bo nie mogą być. Aż na tyle się nie da łamać prawa. W związku z tym dotyczy to wszystkich rolników, spółdzielców, którzy w 2019-2020 roku co najmniej raz nie otrzymali zapłaty za sprzedane mleko. Przypominam, takie są spółdzielnie w kraju, które upadły. Niech one do ARiMR-u, wszyscy, to nie dotyczy Bielska Podlaskiego, składają te swoje oczywiście wnioski. Do 80%, jeżeli nie wyczerpie się limitu puli 10 milionów, bo na to jest 10 milionów złotych przeznaczone, i wówczas mogą się, powtarzam, wszyscy, którzy nie mieli wypłacone mleko, a w tym czasie była ogłoszona upadłość. Upadłość nie wiadomo kiedy, bo tu nie jest wskazane, czy to w 19, tylko podmiot, jeszcze raz, podmiot, którym jest ogłoszono upadłość, co najmniej raz w 19-20 roku nie wypłacił ci rolniku spółdzielco za mleko, bo tu wyraźnie, tu pisze spółdzielnie, tu z prywatnych podmiotów nie da się, gdyby była upadłość, skorzystać. Natomiast, no i tu jasne, oczywiście wał niesamowity, no mam nadzieję, że dla części rolników jakieś tam środki będą. Oczywiście jeszcze raz, w ramach limitu de minimis do 80%, czyli jak gdyby niepełne, no ale coś tam zrobione. Tak naprawdę no taka zapłata, jaka zasługa, no nie? Więc wszyscy tu kombinowali i władza, no i w tym wypadku niby ci spółdzielcy, więc no jest tak jak jest, co nie? Ale druga część jest, aha, i tutaj jeszcze jest ważna rzecz.
Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji, czyli z budżetu państwa poprzez państwo, wypłaci za zaległe wypłaty, które mleko zostało ukradzione, bo jak za nie nie zostało zapłacone właśnie spółdzielcom rolnikom, czyli właścicielom, i to wypłaci spółdzielnia za te zdane, sprzedane mleko i nieotrzymaną zapłatę. Przypominam, że rolnicy sprzedawali mleko do spółdzielni, która jest własnością rolników. Sami do siebie sprzedawali, sami sobie nie wypłacili. No proszę Państwa, nie moja w tym wina, tak wygląda rzeczywistość, bo jeżeli to zakład jest prywatny, co nie, no niestety, gdzieś kiwnął coś tego, to wówczas no, zobowiązanie pewne państwa jest. No, w tym wypadku no, trudno mówić o zakładzie prywatnym, bo zakład jest własnością. No ale dobrze, sami sobie będą jak gdyby ci spółdzielcy wypłacać. Lecimy dalej. Tu jest lepszy, ciekawy wał, bo przypominam, że żeby była spółdzielnia, trzeba wnosić udziały. Po co się wnosi udziały do spółdzielni jako właściciel? No bo na podstawie tego mogę robić inwestycje, brać, a w wypadku Bielmleku wyłudzać kredyty, bo to wyłudzano <laughs> przecież kredyty, już ładnie udokumentowane w prokuraturze, w sądach, o tym później powiem, dlaczego nie iści się w tym czasie. W związku z tym te udziały były pierwotnie do 50 tysięcy, więc płacono psi pieniądz rolnikom, przypominam, jakie są straty, po złoty 10, złoty 20 i chyba 10 groszy od litra jeszcze potrącano na te udziały, które im totalnie przypadły. No nie? Jednemu 10, 20, drugiemu 50 tysięcy, ale kto miał niewpłacone te udziały do końca, to w wypadku upadłości spółdzielni trzeba dopłacić do wielkości udziału. Czyli jeżeli miałem, nieważne ile sprzedaję, 5 litrów, 10 czy 5, 10 tysięcy, to muszę, jeżeli miałem 10 tysięcy tylko wpłaconego udziału, to do 50 tysięcy muszę jako spółdzielca, właściciel dopłacić 40 tysięcy. No i władza tu tuszując ślady, zakrywając tą rzeczywistość i swoje przestępstwa, wpadła na to rozporządzenie, więc tutaj będą, wyobraźcie sobie, to jest dla nas ważne z punktu widzenia całego kraju spółdzielczości, precedens, ponieważ dzisiaj przy każdej spółdzielni, a niedługo będzie dużo upadków, kiedyś tego nie mieliśmy, no po prostu będziemy żądać od jakiejkolwiek władzy, jakiegokolwiek rządu podobnych rozwiązań. A przypominam, że udziały w poważniejszych spółdzielniach są oho, ho, ho, ho. I stoi 200, 300 tam tysięcy różnie, co nie? Więc, bo są potężne podmioty. To był jeden z bardziej mikrych podmiotów. Bo problem tu jeszcze też polega, że wyłudzając kredyty, oni sobie podnieśli, nie informując właścicieli, bo fałsze były, fałszerstwa na każdym etapie, do 100 tysięcy.
Więc udziały de facto są 100, ale to przy kwestiach prawnych powiem. Natomiast kochani, co też jest w tym, no oczywiście to rozporządzenie nie jest dedykowane. Ono dotyczy, tu jest numeratywnie określone, że paragraf 13, na sfinansowanie wpłaty niewpłaconej części udziałów w spółdzielniach prowadzących działalność w zakresie przetwórstwa produktów rolnych. Nie dotyczy to spółdzielni mleczarskich, zbożowych, owocowo-warzywnych. Każdy rodzaj spółdzielni, gdzie jako spółdzielcy nie wpłaciliśmy części udziałów, zgodnie z tym rozporządzeniem jest uprawniony do wpłacenia przez budżet państwa mojej części udziałowca, właściciela, rolnika jako udziałów. Więc zapraszam naprawdę wszystkich do swoich oddziałów powiatowych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Proszę Państwa, skorzystajcie z tej szansy. Bo to jest tu nie ma mowy, że jakaś spółdzielnia mleczarska upadła, BIELMLEK czy inny. Nie, nie, nie. Tu chodzi w ogóle o udziały dla spółdzielni, które zajmują się przetwórstwem produktów rolnych dokładnie, no nie? Oświadczenie tak, o pomoc ilość udziałów, wysokości i oświadczenie producenta rolnego, pamiętajcie o tym, zresztą zapraszam do tego rozporządzenia, ubiegającego się o pomoc o ilość udziałów i wysokość niewpłaconej części udziałów spółdzielni prowadzącej działalność w zakresie przetwórstwa produktów rolnych oraz nazwy tej spółdzielni. Tak naprawdę ten punkt 5 to w mojej opinii wyklucza upadłość, tak? Bo ta spółdzielnia już nie prowadzi, ta spółdzielnia upadła. W związku z tym w tej spółdzielni BIELMLEK upadłej czy innych, no niestety, ale zgodnie z tym rozporządzeniem nie można udzielić pomocy tej publicznej na część tej niewpłaconej udziałów, bo spółdzielnia BIELMLEK już nie prowadzi udziałów. Ten paragraf 13, który dotyczy dokładnie udziałów, w ten sposób mówi, ale to tygodnik, poradnik rolniczy o tym dużo pisze i tak dalej. I są prawnicy, nie ja jestem od tego, ja tylko pokazuję, jakie wały się robi i jak tuszuje się. Jak władza, korzystając z tego, że jest władzą, że ma taki naród, jaki naród, sobie pozwala. I tu jest przeznaczona kwota łączna w kraju 20 milionów. My też będziemy składać, ja też będę składał do spółdzielni mleczarskiej, kochani, o no tak samo, no, każdemu się należy, w związku z tym są niewpłacone udziały, więc dlaczego nie, no, skoro władza daje takie możliwości i tak dalej. I teraz, więc tak. Wszystko to widzicie, naprawdę jest żenujące.
To jest dziadostwo tego państwa, to jest ewidentne, ale tak całe państwo nasze wygląda. Jeszcze raz, całe, dlatego warto to rozstrzygać, no nie? Cała spółdzielczość mleczarska, to już mówię rolnikom, gdzie 85% całego sektora to jest spółdzielczy, idealnie wygląda w ten sposób. Oczywiście są gdzieś jakieś tam wyjątki w miarę rozsądnie i aż tak w takiej patologii nie brnących spółdzielni mleczarskich, ale wyjątki. Ale jeśli chodzi o te flagowe, tak zwane okręty duże, no to mamy duże kłopoty. Podobny, kochani, będzie scenariusz. Co na dzisiaj z punktu widzenia, gdyby to było normalne państwo, gdyby to było normalne państwo, to prokuratura, sąd, przypominam, że w 2019 roku został złożony wniosek do prokuratury o ściganie tych poszczególnych spraw, gdy jeszcze pan senator był senatorem, tak, był chyba ministrem jeszcze i tak dalej. Już nie pamiętam, tak, był na pewno jeszcze ministrem. No i oczywiście nasze organy się wzięły wówczas za pracę. Przypominam, jest wrzesień 2021 rok, w międzyczasie były jedne, drugie wybory, oni coś tam rzucali publicznych pieniędzy. Cały czas opisywałem ten cyrk, no nie? Natomiast dzisiaj tak, prokuratura wie już, o co chodzi, ma świetnie zebrane materiały. No sąd po prostu czeka. Centralne Biuro Antykorupcyjne uważam, że świetnie ma zebrane materiały, czeka tam podobno, tam dziennikarze będą ogólnopolscy pisać, jakiejś opinii jeszcze brak, żeby wszystko sfinalizować. No i tylko woli politycznej brak, a wola polityczna, no wiecie, kiedy będzie, kiedy po prostu tego rządu nie będzie z tego tytułu, no bo oczywiście no oni sami na siebie wyroku nie będą wydawać, bo Ardanowski inny, to się wszystko posypie, ten zacznie mówić, tamten oni zaczną pokazywać, jak chirurgicznie, tak żeby wszyscy widzieli, jak ta władza, jakie miała mechanizmy. W związku z tym na razie to jest przytajone chwilowo, ale oczywiście, proszę Państwa, no możemy różnie o różnych naszych funkcjonariuszach, organach mówić, no ale sprawy są tu tak oczywiste, że nie chodzi o jakąś sprawiedliwość, tylko chodzi o pokazanie, co się dzieje w naszym państwie, no nie? A tu rzeczy są jawne. Przypominam, że tu jest zaangażowane i ministerstwo środkami własnymi, rolnicy okradzeni, podmioty, które współpracowały, Bank Ochrony Środowiska, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. No żeby 300 milionów zrobić, no nie, no to kogoś trzeba było naduć. Tu ewidentnie były mechanizmy tej swawoli władzy, które pokazywały. I teraz, kochani, co jeszcze przy tym ważne, szczególnie rolnikom spółdzielcom. Żeby wyłudzić tak duże pieniądze, trzeba było podnieść, czyli przed bankami oświadczyć się, że jest zdolność, uzyskać zdolność kredytową, że mają majątek, czyli wystarczający, czyli udziały rolników zostały podniesione do 100 tysięcy. I zgodnie z prawem tak jest. Jeszcze raz wszystkim rolnikom mówię, udziały zostały do 100 tysięcy, proszę to sobie zapamiętać. I za tyle trzeba będzie bulić, 100 tysięcy.
I nie wierzcie tym wszystkim cwaniaczkom z władzy, którzy już, no bo to znaczy to nie jest wiara rolników, tylko to jest po prostu współudział w tym. Z własnej woli, głupoty, strachu i cwaniactwa niejednokrotnie. W związku z tym to jest kwestia tylko czasu. Oczywiście z tych względów, jak wcześniej powiedziałem, dlatego dzisiaj to jeszcze nie jest rozstrzygane, bo nie jest to na rękę tej władzy. Natomiast też jest ważna rzecz, oczywiście to było wszystko, te 50, te 100 tysięcy udziałów, to wszystko jest przestępstwo. Przestępstwo dokonane przez władzę, przez zorganizowaną grupę przestępczą, w której brali udział funkcjonariusze, bo to nie tylko, tam dużo ciekawiej w innych instytucjach, funkcjonariusze państwa polskiego. W związku z tym każdy, kto ponosi straty na skutek zorganizowanej grupy przestępczej, funkcjonariuszy publicznych, są od tego odpowiednie paragrafy, wówczas zadośćuczynienie wypłaca mu budżet państwa. I w tym wypadku właściciele spółdzielni BIELMLEK, rolnicy, naprawdę zostali, zobaczcie, tak zmanipulowani, skorumpowani. Jeszcze raz, nie usprawiedliwiam, nie obniża to ich winy. Natomiast, że poddani tak zresztą państwo, no my jako naród, bierzemy 500 plus, nie wiadomo co, no i co? <laughs> Też jesteśmy winni? No kochani, bez przesady, no nie? Tak działa demokracja. W związku z tym zostali poddani takiej presji przez tą zorganizowaną grupę przestępczą, no że doszło do tych stanów, jakie doszło i dzisiaj będą musieli ponosić tą odpowiedzialność. Więc jedynym rozwiązaniem jest dzisiaj myśleć, nie cwaniakować. Ostatnio gdzieś tam znów zamieszanie robili przed tym rozporządzeniem, więc różni tam miejscowi tu przedstawiciele, bodajże Agrounii, ci, którzy tam współpracują, ci rolnicy, którzy kiedyś ganiali z Gwiazdowskim, z Romańczukiem. Proszę Państwa, no krew mnie zalewa. No kundlić się nie można, no nie? Co za cyrki są robione. Przecież to idzie, widzicie w jakim kierunku, tak? Naprawdę głupiego każdy będzie motał. Raz trzeba zdać sobie sprawę z powagi sytuacji i zacząć myśleć. I wystarczyło tylko mnie słuchać od samego początku. <laughs> Nie znęcam się, przepraszam, to nie o to chodzi. Tylko no, trzeba żyć rzeczywistością, a nie mrzonkami i opowieściami, tak? I teraz, kochani, więc nie wcześniej, później musimy do tego doprowadzić, udowodnić, że jest to zorganizowana grupa przestępcza. Co w tym czasie? W tym czasie, jeżeli na bazie tego rozporządzenia uda się z Państwa komuś na niewpłacone udziały uzyskać te pieniądze, należy. Należy i próbujcie i tak dalej i wpłacajcie, co nie? Jeżeli się komuś uda, bo tam też de minimis 80% i tak dalej, no nie? Ale to próbujcie Państwo. Tam jest, że do października, nie wiem, raczej wybory późna jesień lub wiosna będą, to wszystko jest cwanie wyliczone, więc następne ciekawe rzeczy powinni jeszcze robić.
Ale kochani, jeżeli ktoś dzisiaj z rolników spółdzielni BIELMLEK Podlaski wpłaci na udziały choćby złotówkę, to jest kiep. To jest kiep i to jest moja osobista rada, czyli syndykowi, choćby złotówkę wpłaci. To znaczy przyznaje się do tego wszystkiego i w dalszym ciągu bierze w tym udział. I tak mówię, tak proszę rolników. Kochani, nie wyście zrobili ten problem. Tej presji naprawdę nie dało się poddać. Wpłacicie do tych niby tu 50 i 50 następny wam grozi. Przypominam. Pytam za co? Za złodziei będziecie płacić? Którzy w biały dzień, przy kościółku i tak dalej, w wartościach narodowo, Bóg, honor, ojczyzna was okradali i dymali dzień dnia? No chyba nie na tym to polega. Więc, kochani, z panem syndykiem też ustalone, że właśnie ta kwestia udziałów, on mi sam powiedział, że w sądzie są, on na dzisiaj zgodnie z dokumentami, czyli do 50 tysięcy, tak? Natomiast wszyscy mają świadomość, że po werdykcie sądu jest do tych 100 tysięcy i tak po prostu będzie trzeba płacić. Natomiast też zwróciłem uwagę i tutaj do tych wszystkich, którzy jeszcze coś walczą, winni walczyć o swoje, coś tam działacze różnego typu działają przy tym, tylko jeszcze raz, złe kierunki naprawdę obraliście, to przypominam o jednej kwestii i zwróciłem uwagę panu syndykowi, że zgodnie z artykułem 304 Kodeksu Postępowania Karnego, tam paragraf akurat drugi, mówi wyraźnie, że jeżeli funkcjonariusz publiczny powziął wiedzę o przestępstwie, ma dokumenty, a pan syndyk, szczególnie księgowe dokumenty z lat 17-18 ma, to winien złożyć zawiadomienie do prokuratury. I takie pytanie oczywiście zadałem. Pan syndyk powiedział, że prokuratura ciągle udostępnia informacje i tak dalej. No tak, ale to jest na zasadzie tego, co zostało złożone wcześniej, co po prostu napisałem i zostało złożone, tak? I to rolnicy wówczas w 19 roku wnieśli, tak, kochani? No ale to jest za mało, więc tam są dodatkowa wiedza, którą posiadają dzisiaj ci, którzy mają wgląd w te dokumenty i pan syndyk będzie docierał do, tak mi przynajmniej oświadczył, może trochę późno, ale będzie docierał do tych dokumentów, no i oczywiście stosowne, tam naprawdę w tej księgowości są niesamowite rzeczy, złoży. Jednocześnie trzeba pamiętać, że kochani, to nie jest tak, zarówno na przykładzie Bielmleku, jak i innych, że działo się Z tym, jakby to określić, no nie, to cwaniactwo było szeroko rozumiane, bo tutaj oni kombinowali na mleku, w proszku, na tym. Inne, i nie było to odosobnione, inne spółdzielnie to te największe. Ser żółty, konfekcjonowany, dziesiątkami ton przewożono bloki z Niemiec, jako rolnicy, jako spółdzielnia mleczarska i tak rasowali sobie, kochani, wynik i sprzedawali. To było jawne, izby rolnicze pisały, ja pisałem, minister o tym wszystko wiedział i te wały po prostu sobie szły. I to robili niby rolnicy, którzy sami są właścicielami, sprzedają mleko i sami sobie sprowadzali te sery, mleka w proszku i tak dalej, no nie? I to wszystko, to jest kwestia czasu, kiedy to trzeba naprawdę będzie rozliczać. Tu jeszcze ważna jest informacja, bo tam był w międzyczasie, kochani, sanację robiono, uzdrowienie tego przez sąd. Wyobrażacie sobie, tak polityka głęboko zależała, to też się zalicza do zorganizowanej grupy przestępczej i tam taka pani zarządca, pani Sobolewska, ona zrobiła taki program naprawczy. <laughs> Boże święty, no, takiego cyrku nikt nie widział. To są dokumenty na to, więc proszę tych, którzy tam się angażują, składajcie wnioski do prokuratury w kwestii udziału w zorganizowanej i w tym wypadku działania na szkodę, bo ta pani ponownie się przyczyniła jako zarządca komisaryczny w imieniu sądu i sąd, zobaczcie, nad tym gospodarczym miał pieczę, do poważnych strat dodatkowych jeszcze w tym okresie, no nie? No i cóż, aha, jeszcze może, czyli mamy chyba opisaną sytuację, jak to naprawdę warto tego wysłuchać i wtedy Państwo, szczególnie ci, którzy rolnicy zostali dokładnie w Bielmleku pokrzywdzeni, inni, ale także to, co się dzieje w mleczarstwie, będziecie mieli wiedzę. Natomiast tam są takie dyskusje w kierunku moim kapitał polityczny, proszę Państwa, zgadza się, ale kapitał, samo pojęcie, jest to wartość, tak? Polityczny, polityka, taką szczególnie, którą ja reprezentuję, no jest chyba wyjątkowa. To nie jest wicie gniazdek, kanapki, tylko takie husarskie siodło i walka ze złodziejstwem w tym państwie i z tym dziadostwem, z którym mamy do czynienia. W związku z tym, wybaczcie mi, ale widząc, jak, kochani, znakomita większość, wy jako spółdzielcy BIELMLEK Podlaski, jak myśleliście, jak braliście udział w tym dziadostwie, w tej wielkiej polityce, jak byliście Nierozsądni to jest naprawdę ze słów najmniej drastyczne słowo. No trudno. Swego czasu na maszynoznawstwie taki wykładowca Wołącewicz, kolega, stał, bredzi i powiedział, ocenił jego wypowiedź to mniej niż zero. No mniej niż zero stanowicie w tym momencie. W związku z tym, wierzcie mi, kapitału politycznego, który jest wartością w ogóle kapitału, zera, a jeszcze mniej niż zero, nie da się robić. To pamiętajcie. Natomiast jest bardzo ważna rzecz, że żyjemy w jednym państwie i ci, i ci, różni ludzie, są mniej roztropni i bardziej. Dotyczy to nas wszystkich. Są określone zagrożenia, mechanizmy. To, co się tutaj stało, to nie jest jakaś sprawa wyjątkowa, wielka, to co wcześniej mówiłem, ostrzegałem, trzeba było po prostu słuchać. Wielka polityka, w której biernie lub czynnie, spora część czynnie, bo miała świadomość stanu rzeczy, ludzie nie są głupi. Ludzie po prostu są tylko cwani w znakomitej większości, brała w tym udział. No i niestety, jak widzicie, dotyczy to nas wszystkich, a wszyscy przynajmniej za te błędy płacimy i będziemy płacić. I to jest bardzo poważne ostrzeżenie tym wszystkim pozostałym właścicielom, spółdzielcom, których po prostu los Bielmleku jeszcze czeka.